Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z Terrarii jeden cztery cztery. Tutaj jest moja obstawa, jak widzicie ja jestem pielęgniarką, a tak serio to nie. Ten kostium idzie do kosza. Witam was tutaj w Knight Class, kolejny odcineczek i oczywiście, że zbierałem e, rzeczy poza nagraniem. Przede wszystkim muszę się pochwalić, że zabiłem parę razy golema, więc już będę miał na zbrojkę bitlową, porównam ją sobie do obecnej. Udało mi się zdobyć Tally Counter, byłem w dungeonie, też mnóstwo różnych rzeczy mi wylatowało, Black Belt, wywalałem rzeczy na inne klasy, sprzedawałem, także nie mam akurat tego przy sobie. Jedynie zostawiłem Keybrand, bo zauważyłem, że chyba dostał buffa i jeszcze tutaj więcej obrażeń będę zadawał przeciwnikom. Takie efekty też śmieszne się pojawiają i to jest coś, co mnie zaskoczyło, o czym nie miałem świadomości, ale tak na wszelki wypadek wolałem zobaczyć. No i patrzcie, jak w sumie bije. Mimik się jeszcze gdzieś pojawił. A właśnie, propos Mimika. Wyleciał mi Starcloak wreszcie, po tylu latach, tak jest, Starcloak mi wyleciał e, i będziemy mogli zobaczyć nowy tam specjalny item. Czy Mimik jest tutaj na dole? Albo w ogóle go już nie ma, albo jest gdzieś? Dobra, już se uciekło. Ważne, że mam ten Starcloak i jeszcze przed chwilą dosłownie dostałem bardzo fajną wędkę za zrobienie kolejnego questa. Tutaj wyleciała mi i bardzo dobrze, to chyba był dwudziesty piąty, czy do, za jakiś tam się dostawało, chyba za trzydziesty, dwudziesty piąty quest taką wędkę, więc na pewno się przyda. A my zróbmy sobie zbrojkę bitlową, z tym, że muszę wyciągnąć najpierw moje turtle shelle. Turtle shelle są tutaj, to robimy po kolei, dam, dam, dam buty, napierśnik i kasztanowy hełm. Nie jestem pewien, czy to przypadkiem kiedyś nie dostało buffa, ale ja i tak będę dążył do tego, żeby dostać bitlową zbrojkę, więc tutaj buty, napierśnik robimy sobie, myślę, że na damage i robimy sobie hełm. I tak to mniej więcej wygląda. Mam osiemdziesiąt cztery e, obrony, jeśli chodzi o obrażenia, to są mniejsze niestety z tego co widzę, jeśli dobrze widzę sto trzydzieści pięć. Melee damage zwiększają bitle i tak dalej. E, mam też taki hatchet, ale mówiłem wam, że to jest bumerang i nie będę z tego korzystał. Przejdźmy może do tego Starcloaka, bo od paru odcinków pewnie część z was się zastanawia: Mangetsuu, po co potrzebujesz ten przedmiot? Nie jesteś magikiem, po co ci w ogóle on? E, chodzi o to, że jeśli zanurzymy go sobie tutaj w tej cieczy, no to on się zamieni na zupełnie nowy płaszczyk, który wygląda w ten sposób, Chromatic Cloak, e, i słyszałem, że jakoś oddziałuje em, na ciecz, Shimmer Phasing, e, daje odporność, przytrzymaj dół, żeby e, kiedy jestem zanurzony, zanurzony w shimmerze, czyli jak sobie ubiorę, to co? Aha, i po prostu nie zjeżdżam, jak mam ten płaszcz na sobie. I tak to mniej więcej wygląda. Jest to nowy itemek i no jakbym tego nie miał, no to by było tak, o. A mogę sobie założyć albo nie. Oj. Nic nie mogę zrobić już teraz. <laughs> No widzieliście, jak to działa. Jeśli byśmy wpadli z tym płaszczem do shimmeru, to nic się nie stanie. Jest to taki itemek zabezpieczający, można powiedzieć, gdyby się uprzeć. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w chyba poprzednim odcinku wam mówiłem, że coś mnie zbiera na choróbsko. Możecie słyszeć po głosie, że troszkę jestem chory, ale też nie jakoś bardzo. No jakieś takie przeziębienie mnie wzięło. Wezmę sobie, wykopię jeszcze trochę klorofajtu, to będzie na drugi ten secior. Może porównamy też sobie do tankowej wersji Bo jak na razie, no to ja widzę, że bardzo na plus jest zbroja z e, Hallowed Barów, a ta Beetlowa mnie niemiło zaskoczyła obrażeniami i wszystkim. Ja wiem, że te obrażenia się jeszcze skalują, taki jest set bonus, że im więcej tam bijemy czy coś, to, e, to, to właśnie nam się zwiększają speedy, ale jakoś tak, no nie wiem, no nie wiem, czy nie wolę uniku przypadkiem. Nie żeby był potrzebny, bo mam ten Star Cloak, no i nie jest potrzebny. To jeszcze jeden napierśnik i jeszcze raz i zróbmy sobie wersję na tanka. To nie rymowało się wcale, jak już był to rym, to był bardzo zwalony na łeb. E, I mamy taką zbroję na tanka. No tu już jest dziewięćdziesiąt sześć melee damage, ale obrażenia wcale tak nie zmalały. Huh. Ej, szczerze, ja nie wiem, czy przypadkiem bardziej mnie ta wersja na tanka nie przekonuje, będę sobie zmieniał jakoś tam w zależności od sytuacji, ale jeszcze chciałem wam powiedzieć, że zdobyłem sobie Paladin's Shield, on też był do czegoś, wyleciał mi jakoś tam z Paladyna, na Paladin's Hammer się jakoś nie czaiłem i tu trzeba paru rzeczy, Flesh Knuckles albo tego, ja nie mam niestety, dziesięć punktów obrony byłoby fajne. Ej, fajnie ten płaszczyk wygląda, zobaczcie, jak świeci! Może ten łeb nie wygląda do końca dobrze, to może ja się jakoś wystroję, gdzie jest Klofier? Nie, Klofier był młody, to ja nie wiem, czy ja go mam w ogóle, czy mi nie zginął gdzieś. A, chyba zginął. Paparapa. To bym musiał domek robić osobny, kolejny. Zdziwiło mnie ostatnio to, że tutaj gdzieś Witch Doktora znalazłem. Dlaczego on tam w ogóle się znalazł, nie mam pojęcia. To jakby jakiś teleport zastosował albo coś takiego. To nie wiem, było dosyć sick. To sobie pozbieram tutaj nowe jakieś roślinki, Benz Benz, będzie na przyszłość. No i zapytacie pewnie, co będziemy robić w tym odcinku. Planuję na pewno zdobyć Terra Blade'a, mam przywoływaczkę Solar Eclipse, ale mogę jeszcze dla pewności zrobić więcej. Mam tutaj pięć. Mogę też zrobić sobie Pumpkin Moon Medallion, żeby być w stanie bić Pumpkin Moon i zdobyć na przykład e, tam mieczor e, z Pumpkinga, bo na niczym innym w zasadzie mi nie zależy. Jedyne, co mnie martwi, to to, że ten Pumpkin Moon podobno dostał ostre buffy, że jest jeszcze trudniej. Nie mam pojęcia po co, ale skoro Relogic stwierdziło, że tak jest, no to no cóż mi do tego. A co do bossów, może Fishrona dzisiaj zabijemy za pomocą jakiegoś nowego miecza, albo Terra Blade'a, albo Horseman's Blade'a, ee, albo Empress of Light. To są akurat tacy bossikowie, których też przydałoby się e, zrobić. No i na mm, cellphone ulepszony, ten, ten super mega cellphone, zbieram sobie sextant cały czas, to jest ostatnie akcesorium, którego potrzebuję. Jeśli to będę miał, to zrobimy sobie ten mega dobry telefon, odhaczając kolejny achievement. Dobra, mam już siódmą trzydzieści i pozwólcie, że ja sobie wykorzystam czas na to, żeby złapać Prismatic Lacewinga, czyli przywoływaczkę Empress. Mam nadzieję, że gdzieś tu będzie. Mumie i duchy i wszystko. Tu, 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 tu. O, Threefold Map. Tak, będzie już potrzebny. Co ten motyl taki rzadki jest? No co jest? Tak w ogóle to jest trzynastego października, skoro i tak tutaj zbieram rzeczy. I niedawno, chyba nawet dzisiaj albo wczoraj, mignął mi filmik na YouTubie zagraniczny o tym, czy opłaca się wrzucać pieniążki do Shimmeru, żeby jakieś tam szczęście z tego otrzymywać. I czekam tylko, czekam tylko teraz, aż wrzucę kolejny odcinek z Terrarii, który został nagrany też parę dni temu i zaczniecie mi tam pisać: Mangetsu, a wiedziałeś, że jak wrzucisz pie...
<laughs> Czekał na to, czekał na to. O, jest, jest gdzieś. Tu jest, widzę. Bierę. Chociaż mamy jedną próbę. <laughs> No i to tyle, bo już dwunasta w sumie jest. Więcej nie zrobię. Ciasteczko dostałem, jakie dobre. Ciasteczko. Takie było w Lidlu kiedyś, takie chocolate chip cookie. To myślę, że plan byłby taki, że poczekamy sobie do poranka i przywołam sobie Solar Eclipse. Pójdziemy chyba na platformę od Skeletrona, tak będzie najlepiej i tam rozprawimy się z Mofronem, mam nadzieję. I oczywiście chyba nie muszę mówić, że Mofron pojawia się dopiero po planterze, bądź też po planterze daje y, Broken Hero Sworda, który jest na Terra Blade, dlatego wcześniej jak miałem Solar Eclipse, to nie biłem tego eventu. Nie było kompletnie po co, jedynie po Sikla, który chyba też e, wylatuje z Reaperów, które pojawiają się po mechanicznych bossach, których ja wtedy nie miałem akurat ubitych, także do tej pory nie było żadnego sensu w marnowaniu mojego i waszego czasu na ten event, ale teraz już jest. Jeden Broken Hero Sword bodajże po potrzebuję, co jest naprawdę spoko, że teraz nie trzeba tego farmić nie wiadomo ile, ale to już jest dość stara zmiana. No i byśmy sobie zrobili Terra Blade'a i zobaczylibyśmy tego reworka. Jest to jeden z reworków, na który najbardziej czekam i zastanawiam się, czy faktycznie to podoła, bo na przykład ten True Night's Edge i True Excalibur dalej przegrywają na D P S Seedlerem. <laughs> Znaczy jest to dosyć logiczne, skoro to są itemki przedplanterowe, ale jakoś tak, no nie wiem, wydają się bardziej złożone i trudniejsze do zdobycia niż po prostu drop z bossa. No dobra, no to ja tutaj lecę, mam nadzieję, że nic mi nie zdechnie, Seedlerem będę się rozprawiał, tak myślę. <laughs> I my chcemy... <laughs> To zawsze mnie rozwala. O nie! O nie! Podchodzą kultyści. Mam nadzieję, że nie przywołam sobie kultystę. Tego dużego, bo nie chciałem. Muszę bić chyba z innych mieczy. No jeden tu idzie, próbuje podejść. To nie, ja muszę sobie inną miejscówkę chyba znaleźć. Polujemy na Mofrona w gruncie rzeczy. Kurde, wszyscy tu do mnie idą. To nie, to nie ma sensu. Na tamtą platformę se pójdę, może... Ojeju. Może mnie tutaj odpuszczą mi. Teraz przywołam sobie pilary i tyle będzie. Chociaż wiecie, co było fajne? No kurde, ten kultysta tu przyszedł. Właśnie o tym chciałem mówić. Fajnie było sobie tutaj bić na przykład tego, ten event. Możemy zdobyć klucz corruptionowy. Może wyleci z jakąś tam szansą, tylko czy mi się pojawią tu mobki? Na razie nic się nie pojawia. A powinno. Kurde. O, jest, jest, jest ten, co chciałem. Nie! Dobra, inwazję chcemy. Dawaj inwazję. Może być. Ty też możesz dzisiaj być na odcinek. Tylko nie od razu, nie od razu. Mam nadzieję, że mi tu nie będą przychodzić. Bo to jest combo eventów tak trochę. E, chcę inwazję mm, kosmitów, mimo że będzie trudno to ubić od razu. E, chcę inwazję, ponieważ gdyż iż e, chcę w Influx Waiver, kolejny dobry mieczyk, który być może dostał reworka, a nawet jeśli nie, to był dobry. Więc y, chciałbym po prostu zobaczyć, porównać i... Czy mamy Broken Hero Sword? Nie dostaliśmy, nie dostaliśmy, przykro mi widzowie. Musimy jeszcze się pomęczyć. Ale dzisiaj będzie inwazji, dropienia i wszystkiego. Nawet nie wiem, czy ten Pumpkin Moon w takim razie ruszymy, jak tutaj się wpieprzył nam... Ufoki się wpieprzyły, no. Jakiś obraz jeszcze, Midnight Sun. Wylatuje. Obrazy.
Dla prawdziwych malarzy. Bo jak powszechnie wiemy, tylko malarze mogą kupić obrazy. O jest, Mofron. Neptune Shell też dostałem, o dziwo, ale żeby nie paść, żeby nie paść teraz. Ja sobie zmienię może rzeczy. Kurde, są... Ten z nailgunem jest. A co do flasków, wiem w dalszym ciągu, że mogę korzystać z tych flasków, ale jestem leniwy, a nie mam za bardzo takich, na przykład nie mam tych crimsonowych, z których mógłbym sobie korzystać, no kurde, o! Ale Lipton jest czasami. Tak obrywać tutaj. Jeszcze krwawienie jakieś mi dali. A mam Shielda. No jojo dostałem, po co mi jojo teraz? O jest, kolejny. Przynajmniej jest dobrze widoczny. Jest, Broken Hero Sword, wreszcie wypadło. Gunwo. Ciekawe, czy jak na przykład sam umyślnie zrobię sobie Solar Eclipse, to czy mogę je też, czy odnowi mi się ten Sundial sam z siebie, żeby go przewinąć? Czy to tak nie działa? To zrobię może tak, bo tego już nie potrzebuję. Tutaj jest nagle inwazja. Ej, nie minie mi ta inwazja, nie, inwazja nie minie. Nie powinna. Kurde, Blood Moon jest nagle. Blood Moon też mogę przewinąć. Okej, dzięki. Chociaż dużo się tu dzieje na ekranie, jak widzicie. Ja sam tego, no, przestaję ogarniać, jeszcze mi sterowanie odwrócili. Idioci. Co się tu dzieje? Czy ja mogę to zablokować na przykład? Ja chcę to kowadło tylko wziąć. Mogę? Czy mi nie przysługuje? Dobra. Kowadło. Może je postawimy na razie tutaj, bo jesteśmy w stanie zrobić Terra Blade. Tu jest Terra Blade. Grafika się w ogóle nie zmieniła i bardzo dobrze, bo bardzo mi się podobała. No i mamy Terra Blade'a. Ja sobie go jeszcze od razu przekuję i zaraz zobaczymy, jak w praktyce. No spoko, bo pół platyny chyba wydałem na to. Zobaczymy, jak ten Terra Blade się sprawuje, więc lecimy z tym. O kurde, co to jest? Jakie fale? Jak nawala! I zasięg mu został nawet. Zostawili mu zasięg i jeszcze kurde spamuje tymi falami. Nie no, teraz to się bardzo wyróżnia jako mieczyk. Jak z D P S-em? Bardzo dużo. Okej, okej. To będzie chyba broń, którą będziemy już do końca walczyli. Żadne chyba Horseman's Blade, chociaż zo- też zobaczę, dam szansę. Jak były reworki, Influx Waver, nie wiem, czy miał reworka, ale może jest mocny, ale to jest super, te fale! O, laser drill dostałem. Ma na to szansę, więc czemu tak? O dobra, nieważne. Za niedługo powinien być e, pan Spodek i się rozprawimy z nim. A może dlatego tak nawalam, bo mój Beetle secik mega boostuje melee speeda, bo tak było właśnie zaatakowanie. Więc z czasem to ja coraz szybciej nawalam. Kurde, ten melee speed kozacki jest. Mega dobre wrażenie robi ten Terra Blade. No i D P S dwa tysiące. Nie, nie pamiętam, jeśli mam być szczery, ile było wcześniej, jak to porównać ze sobą, ale wydaje mi się, że jest jednak lepszy. No z tym, że ma mniej zasięgu, ale jak wiemy, już ustaliliśmy, to dobrze, bo no wojownik powinien jednak być bardziej klasą na blisko. Fajnie, że są jakieś tam wyjątki, bo z niektórymi bossami może mieć ciężko. No ale tutaj wydaje mi się, że ten zasięg i tak jest spory, dosyć. No to co, będzie zaraz spodek, chyba przy trzydziestu procentach się pojawia, nie? Albo przy dziesięciu, nie pamiętam zupełnie. Kurde, jaka imba tu jest, nie wytrzymam zaraz. Jeszcze szybciej nawalam. Jakby się pod melee speeda złożyć, to bym tak szybko nawalał, że nie wiem, czy coś bym tu w ogóle widział.
<laughs> Już teraz jest problem. Jest, jest, jest. Tylko pytanie, czy nie umrę teraz. Może wezmę sobie jednak na... Z całym szacunkiem na... O, defensywę, bo się nie czuję teraz zbyt dobrze. Dobra. Potek wlatuje. Uciekam. Nie, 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 nie. Dużo mu całkiem zadałem, aczkolwiek muszę się wyhealować jeszcze trochę. A tutaj jak oni mi nawalają jeszcze, to nie, nie wspomagają tej sytuacji. Kurde, o! No, bo zaraz będzie ciężej. Pyk, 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 pyk. Dobra, mnie tam z dołu zaraz wykończą. Co teraz, co teraz? Nie! Nie! Pyk! Pyk! Dobra, pyk. Kurde, coś puścił z góry. Ja wolę grać na tanka jednak. Nie! Potka. Ten Terra Blade jest świetny. Ja teraz wziąłem sobie na tanka zbroja i tak szybko nawalam. Ci z dołu mnie wkurzają bardzo. Bo randomowe pociski lecą we mnie i odejmują mi w czasie niestety zdrowie. Ja, ja zaraz się wywalę. I co dostałem? Influx Waver! Jest! Za pierwszym razem! Ale dzisiaj farta mamy. Nawet jeszcze dostałem moba, znaczy tego, peta moba. <laughs> To niezły mob. No to co? To mogę wyczyścić tę inwazję do końca, już mieć to gdzieś. Bo tylko to chciałem mieć. No to testujemy, ludzie. W tym chaosie wielkim. Influx Waver, gdzie on jest? Tu jest Influx Waver. Jego nie zmienili, ale w zasadzie i tak był dobry. Może na pojedyncze cele będzie lepszy. Na bossów na przykład. Hmm, no bo damage bez ulepszeń wydaje się równie dobry. No serio, jest dobry, jest dobry ten mieczyk. Bo to zobaczcie, jaki pogrom robi. No widzieliście zresztą, co ja wam pokazuję trzysta razy. Kurde, nie! Chciałem tak zrobić. <laughs> Ale mi N P C ci pozdychali. Będzie tu jedna wielka rotacja. Pyk, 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 pyk. Jakie fale! Nie ma fal, nie ma fal. Mega dobry ten rework jest. Dalej mi się podoba. A z bliska to jeszcze więcej, cztery tysiące nawet. Jest saucer, czy jest mi na coś potrzebny? U F O by było fajne. Może pobiję go jeszcze. Dam szansę tutaj. Jezu, ale mu zadaję obrażenia, tylko ja też dużo oberwę. Nie! Wydaszowałem w jego laser. Pytanie, kto kogo pierwszy zabije normalnie. Taka walka tu jest zacięta. Tutaj jak umrę, to umrę i trudno, więc mogę już nawalać, jak leci. Padać na bambus, już nie chcę o was słyszeć. Wkurzacie mnie. Nienawidzę inwazji na Master Mode, naprawdę nienawidzę. Wywalanie się pięćset tysięcy razy. I tak gram klasą, która ma najwięcej obrony, więc powinienem nie narzekać, a narzekam. Ty się ostałeś jako ostatni, ostatni Jedi tutaj.
No to ja ci dam dobroci, masz żółwia ninja. Teraz się zastanawiam, na co by iść. Czy robimy ten Pumpkin Moon? No mamy jeszcze dużo czasu. Może bardziej na jakiegoś bossa teraz. Kurde, nie ma anglera, nie zrobię questa nawet. No to co, dzisiaj Duke czy Empress? Dlaczego to jest ważne pytanie? Dlatego, że Duke dostał naprawdę chore buffy. Jest mega trudny teraz, jeśli chodzi o punkty zdrowia i nie tylko, bo twórcy nie chcieli, żeby go speedrunować, żeby bić go jeszcze, kurde, przed mechanicznymi. No niby mogli sprawiać, żeby przywoływaczka nie była wtedy dostępna, ale może chcieli taką drogę zostawić, ale nie chcieli, żeby była aż tak łatwa. I oto mamy efekt Duke Fishlona, który będzie przekoksem i zobaczymy, jak bardzo. No może też czuli gdzieś tam, że ten bossik już odstaje powoli, że nie jest aż taki mocny i, i jest lipa generalnie, nie? Jeju, jakie to ma odgłosy! Tu, tu. To zawsze miało takie odgłosy. Ja się respią na moich oczach głupkowato. Idźcie se pacany. Pff, ta mapa. To mi się po nocach już śni. No może się umówimy tak, że spróbuję tego Duke Fishlona, bo mam i tak parę przywoływaczek. E, jak się nie uda, no to coś z Empress, zdecyduję, zdecyduję. Będę mógł parę razy z nim walczyć, także tutaj jeszcze zrobię sobie platformę większą nawet. Co mam sobie żałować? Traveling Merchant, przyszedł Traveling Merchant, a wiecie, na co ja poluję? Tak mnie w sumie zdziwiło, że akurat o jedenastej, ale ja poluję bardzo na kurkę ze Stardew Valley. Jest jeszcze taki pecik i kurczę... Ha, bo kurczę, bo kurka, he. No nie wiem, nie mogę go dostać. Naprawdę uparł się, ten Traveling Merchant przynosi wszystko, tylko nie to. No to tak, wracamy. Gdzie on polazł? E, tu gdzieś jest? Tu jest. Co mi powiesz, co mi dasz? Yy, możemy się flexować. Flexujemy się. A jak żeby inaczej? No nic nie przynosi, no jesteś głupi. Ja już myślałem, że śmiercionośną broń zrobię z tego, <laughs> niestety. Bobles, bobles. Tu nie ma żadnych już mikstur praktycznie. Hm. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Endurance. O, mogę jeszcze flaski zatruwające albo Curse Flame. Dobra, robimy Curse Flame. Jak mogę, to mogę. To się bawimy na sto dwa. Takie flaski. Nie no, wyłowię sobie jeszcze te rybki, jakieś tam Rage Potion, inne rzeczy. O, i Bonkoi mi dało. Tu chyba te i te ryby będą. I Bonkoi. Widzimy, jaki biom ma tu przewagę. O, jest. No to tak, Wrath Potion, niech będzie trzy. Eee, i jeszcze Rage Potion chciałem, a nie mam, kurczę, chyba nie te ryby, chyba te, no, te gorsze. O, jest klofier. O, jest hemopirania. I mamy Rage Potion, niestety tylko jedno. Hmm. Próbujemy teraz, czy dla bezpieczeństwa później? To jest dobre pytanie. Ja bym mimo wszystko zaryzykował i teraz już poszedł. Mam w razie czego zbroję, która powinna się tutaj sprawdzić dobrze. Yy, jedna i druga. Łykam sobie wszystkie potki. Tutaj gdzieś na środku, mm, tu powiedzmy dam sobie to. Yy, ognisk niestety nie mam, ale to ufam, że i tak sporo mi to da. Tu, tu i tam.
Tutaj, dobra, mam full H P i lecę z tym chyba od razu. Zobaczymy, jak nowy Terra Blade się sprawi na Fisztonie. I jak nowy Fiszton wypadnie, to też jest drugie w sumie pytanie. Dobra, mamy Fisztonka. Ojejku. Dobra. Jest prześwietnie, dwa tysiące obrażeń. Kozak, wszystko mu zdmuchuje, wszystkie bańki. Huh. No nie, no. Aż takiego progresu się nie spodziewałem. Zobaczymy jak późniejsze fazy, bo ta pierwsza, to sobie jeszcze mogę mówić. No, oberwałem troszkę, ale zbrojka na tanka nie była tutaj potrzebna w żadnym wypadku. Pyk, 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 pyk. Ma połowę H P, ma połowę H P. Teraz będzie więcej agresji w nim będzie widać. Komentarz. Jak nie powiedzieć, że dostaje rage'a, <laughs> więcej agresji będzie widać. No i nie wiem, bardzo łatwy jest. Inne klasy będą miały... Uuu, przerąbane. <laughs> Bardzo łatwy jest, po czym oberwał. Inne klasy będą miały przerąbane, chociaż brakuje mi czasami movementu. Być może ja źle też czegoś unikam. Ale zobaczmy. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, raz. Raz. No i padło bardzo łatwo. Aż nie spodziewałem, że aż tak łatwo będzie, naprawdę. Tsunami dostałem. Szkoda, bo Flairon dostał jakiegoś e, buffa, ale nie wiem, czy się o niego starać. W sumie mam jeszcze poty, to szkoda nie zużyć. Z drugiej strony możemy sobie tu Pumpkin Moon przywołać. Ej, robimy tak? Dobra, ja chcę bić tu Pumpkin Moon. Szybko przewinę sobie dzień i, i se tu przywołam po prostu i zobaczymy. Pierwszy raz będę bił na oceanie Pumpkin Moon, ale ta platforma serio jest dobra i już mam wszystko rozstawione, no będzie profit z tego. To lecimy tam i zobaczymy, yy, okej. Jestem. Pumpkin Moon, chcecie, przywołujecie. <laughs> Tylko mogą mi do wody wpadać, to jest jedyne co. Mam nadzieję, że nie będą. Że jakoś wyjdzie to dobrze. Na razie mogę sobie tu gdzieś siedzieć. Oby jak najmniej się ich klinowało. No. Mordeczki, chodźcie tu wszyscy. Ale ich czyszczę z tego Terra Blade'a. Prześwietny jest ten mieczor teraz. Naprawdę, zakochałem się w nim na nowo. Jest o wiele ciekawszy niż to, co było. Przypomina mi ten miecz, e, który był do zdobycia z inwazji z Old One's Army. Ale melee speed jest chory. Mam wrażenie takie dzikie, że dostanie mimo wszystko nerfy, wiecie? Za łatwo jest, nie za trudno, na odwrót. Źle powiedziałem, bo już się skupiłem na tym, co się dzieje. Oj, oj, oj. A tu Pumpkin Moon dostał buffa. Słyszałem, że więcej H P wrogowie dostali nie tylko. Większość przynajmniej. Na szczęście przez... Czy na szczęście, nieszczęście. Przez ścianę nie bije tym mieczem. O. Co dalej? Padło na dole. Coś dostałem ciekawego. Bo to w wodzie jest. Jak już. O! Nie, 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 nie.
Ale lipa się stała, że ja muszę ich tam w wodzie bić. Dobra, no z drugiej strony mogę się skupić na innych przeciwnikach. No mi zależy na tym, żeby Pumpkinga rozwalić, tak? I z niego Horseman's Blade wylatywał. I to jest tyle, co ja chciałem. A jak to osiągnę, to już jest inna sprawa. Czy ja im też spowolniłem pociski, czy to nie działa na nich woda? W ten sposób, bo nie wiem, nie pamiętam. Dobra, przyciągało mi, wszystko mi przyciągnęło. Jakieś statuetki, stetki. No ja sobie tu jeszcze plecaczek otworzę. Oj, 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 tonę. Niekoniecznie przez drip. I jak tu jest? Kiedy będzie pan Pumpkin? Chyba jeszcze trochę czasu musimy. Jeszcze trochę czasu potrzebujemy, co? Ale się fajnie leczę, poty dużo robią, dużo potrafią zdziałać. To zaraz będzie Pumpkin i... No chcę zobaczyć ten Horseman's Blade, bo... No nie ukrywam, że już chyba nawet na spoilerach było coś widoczne, że z tym mieczem się dzieje, ale co dokładnie to, to nie wiem. Więc być może jeszcze nawet tu jakaś decyzja została wdrożona, o której nie wiem i no chcę zobaczyć, jak też wypada na tle tego Terra Blade'a na przykład, bo to sick jest, sick jest. Sick, sick, sick. Nie muszę nie wybić już tego Pumpkin, yy, tego Morning Wooda. I jeszcze taka jedna sprawa. Podobno zwiększono falę Pumpkinga, pa, Pumpkin Moona do dwudziestu. Yy, jeśli chodzi o finałową, czyli finałowa to już jest dwudziesta i potem się te punkty na, nabijają, nie piętnasta. No to taka ciekawostka ode mnie, ciekawostka na dziś, ciekawostka Mangetsu. No to co? Bijemy Pumpkinga. Zobaczymy. No nie no, nie pada mi to H P. <laughs> Jest git, jest mega git. On dużo obrywa, mogę go nawet z bliska coś poklepać, żeby było jeszcze szybciej. Jak mam full H P. Ej, no z bliska na niego to nie jest zły pomysł, bo i tak dalej mnie więcej bije z tych kos. Hmm. No to co? Dobijamy. Co wyleci? Nic nie wyleciało. Ale ham. Nie, padłem! Zagapiłem się. A tam ten padnie jeszcze. Dobrze, frajerowi. Pyk, pyk, pyk. Nie, nie zabijajcie mi N P C, błagam. Poty wszystkie też poszły. Szkoda, szkoda, szkoda pot. Ale nie, no i tak chyba już im dużo nie zostało. Tak na pocieszenie powiem. Oj, oj, oj. Było nie padać, Mangi. Miałeś wszystko na talerzu. To jest dwunasta fala. I co wyleciało? Eee, nie widziałem dokładnie co. Co tam dasz? Beach dajesz mi. Hm, a pewnie jak próbowałem go zdobyć, to nie wyleciał na samonerze. <laughs> Te mapy. Nie, ryj! Ryj przyszedł, ryj! I nie. I tak i nie. Yy, wyleciało? Nie, proszę, Kwiu wyleciał. Kurde, chyba nie dam rady zdobyć <laughs> dzisiaj tego Horseman's Blade'a w takim tempie. Nic, jajo. W sumie jajo. Pajo jajo. Co to za czachy dzikie? Ej, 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 co to za nowy atak? Tego nie było. Kto to wysyła w ogóle? Czy to jest nowy atak tych Morning Woodów? A może Horsema, Horsemanów?
Nie wiem, ale bije mnie. To jest jego głowa. On jest jeźdźcem bez głowy. Coś tu się nie zgadza. Dobra. Ja się wychiluję, idę do góry. Ło! Dajcie mi pumpkinga. Godnego przeciwnika. No, już nie damy rady nic zrobić, przykro mi. Czyli jeszcze jedną nockę muszę zarwać. No teraz przychodzisz na koniec. Może jak z bliska ten. Przybliżę się bardzo, to dam radę, zobaczcie. Pyk, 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 pyk. Bijemy bardzo blisko, ale nie obrywam, obrywam, obrywam. Nie ma sensu, nie ma sensu. To już połowę H P zbiłem. Trochę po... no, tyle. No i mamy Halloween. To nie jest tak, że nie mieliśmy cały czas. <laughs> O, to jest taki czaszek. Dobra, zamiast golema sobie wezmę. Znaczy czaszek, dyniek. A wracając do tematyki Fishrona, jeśli jego faktycznie zbafowali tak bardzo, a ja go tak gnoję, no to słusznie go zbafowali. <laughs> Tyle mam do powiedzenia w tym temacie. Co jest? What? Raz. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Raz. Dwa. Raz. Dobra. Padło. Ale gówno. Chciałem wam tego Flayrona pokazać. Nie pokażę wam. Raz się wywaliłem. A <laughs> gówno wylatuje. Znaczy może dostało buffa. Nie wiem. Rozwala mnie to, jak bardzo ten słonecznik się tutaj trzyma. Widzicie go? On powstrzymuje to Hallow sam. Trzy kratki jakoś powstrzymuje i to się nie może tu przedostać. Aż mnie zaskoczył cwaniaczek. Panie James albo Cliff, daj mi... To mi daj, to mi daj. Fryzurkę chcę swoją, o. O, Traveling Merchant. Co dasz? Co dasz? Co dasz? Kurkę? No nie dasz tej kurki, no co jest z tobą nie tak, no? Kurde, dwa złote karpie już wyłowiłem, tak dużo mam fishing power. Ja tu chcę krejty wyławiać, żeby sobie pazurki takie, które wyrzucałem wielokrotnie i żałuję, do tego, żeby zrobić Master Ninja Gear. Jednak bym to zrobił, już szansa na unik może było lepsze niż tarcza moja. Ej, patrzcie, próbuję wyłowić coś, co jest tutaj. Ja tego szukałem po skrzynkach, Boże, jakie... A, idiotyzm. Ale teraz walnąłem, no to robimy pazurki, Master Ninja Gear. Melee Speed. W sumie Melee Speed nie jest zły, jeszcze pod tego Terra Blade'a, który nawala w chory sposób, ale i tak bym sobie e, ulepszył na... Co? Za co biorę? Za tarczę. To jakiś może damage? Chociaż mało mam kryta, no to dobra, weźmy sobie tego kryta. Masz jeszcze to ode mnie w gratisie. A teraz idziemy dokonać morderstwa. Pani golfista. No nie, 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 ja nie chcę tego mojego stajmika. Jeszcze nawet go podpaliłem, to nie wiedziałem, że to tak działa. Dobra. Pan golfista umarł. Czarodziej też umrze. Oj, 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 oj. Ciebie też nie chciałem bić, przepraszam, bubko. Czarodziej umiera. Pi- śmierdzi też i pierdzi. Kolejny do odstrzału może być Painter, ale kurde, nie chcę tych bubek moich, tych slajmików nie chcę niszczyć. O, dobra, jesteś teraz W ślepym zaułku, jak z zabójcą. No i w ten sposób liczę na to, że przyjdzie mi pani zoolog, angler. Nie wiem, o co chodzi z tym pani zoolog, ani razu mi nie przyszła, tak? Z kolektor też. Hmm. Na pewno jeszcze wybuduję domki, ale anglera potrzebuję do questów, żeby zdobyć sekstant. No i co, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W gruncie rzeczy wydaje mi się, że w następnym odcinku faktycznie zdobędziemy tego Horseman's Blade'a i porównamy. E, ubijemy sobie Empress na spokojnie, już tak bez raszowania. E, I wydaje mi się, że zrobimy wreszcie ulepszenie właśnie lusterka, cellphone'a i tutaj tych muszelek. Zobaczymy, jak to działa. Więc dzięki wam wielkie za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!